Ok, wspięliśmy się do pierwszego przelotu, zaczynamy się wspinać. Jak to we wspinaniu jest, jak gdyby musimy sobie przejrzeć drogę, którą będziemy mieli przed sobą i niektóre formacje w pewien sposób wyznaczają nam drogę, czyli wyznaczają nam ciąg chwytów i stopni i w gruncie rzeczy pokazują, którędy trzeba iść i jak trzeba będzie mniej więcej iść. Takimi formacjami są rysy, przed sobą mamy rysę, w związku z czym mamy też jasne, że będziemy się mniej więcej po niej poruszali, a nad sobą widzimy kolejnego ringa, czyli kolejny punkt asekuracyjny, do którego będziemy szli. Zaczynam się wspinać, przy czym od razu też przyglądam się, gdzie mniej więcej będę miał jakieś miejsce odpoczynkowe, w którym będę mógł na chwilę stanąć, czyli do którego miejsca mam się szybciej wspinać, gdzie mogę na sekundę odpocząć. Kiedy wychodzimy nad przelot, zwracamy szczególną uwagę na to, w jaki sposób będziemy prowadzili linę, która znajduje się pod nami. Od tego będzie zależało, co się stanie, gdybyśmy, nie daj Boże, polecieli. Zwracajcie szczególną uwagę na to, żeby lina szła obok Was, czyli obok nogi, a przypadkiem, żeby nie zdarzyło się tak, że linę będziecie prowadzili pod nogą. W takim wypadku, gdyby zdarzyło się tak, że odpadniecie, polecicie nie dość, że głową w dół, to plecami w stronę ściany. Takie loty są niezwykle niebezpieczne i mogą skutkować poważną kontuzją albo bardzo poważnym uszczerbkiem na zdrowiu. Dlatego zwracamy uwagę, żeby nie prowadzić jeszcze raz liny pod nogą, a żeby prowadzić ją obok. Szczególnie często takie sytuacje zdarzają się w momentach, kiedy się stresujemy, kiedy zaczynamy szybko działać, kiedy zaczynamy walczyć o każdy kolejny metr. Jesteśmy przy kolejnej wpince, w związku z czym wpinamy ekspres i najlepiej komunikujemy swojemu partnerowi, że będziemy się wpinali. Łukasz, wpinka. Znowu pamiętamy o tym, żeby poprawnie wpiąć linę do karabinka, ale pamiętamy również o jeszcze jednej rzeczy. Przy sytuacji, kiedy mamy już więcej niż jedną wpinkę, możemy popełnić kolejny błąd związany z wpinaniem liny. Wykonać tak zwaną agrafkę. Widzicie, jak wygląda sytuacja. Lina, którą ja prowadzę, jest w dolnym karabinku, natomiast ja wypiąłem linę spod ekspresa. Jeszcze raz pokazujemy, jak dochodzi do takiej sytuacji, kiedy wybieramy linę nie z nad, a spod ekspresa.
Co możemy zrobić w takiej sytuacji? Wypiąć dolny ekspres i dopiąć go do liny, z tym, żeby zwrócić uwagę, jak lina będzie się układała w wyższym ekspresie. Jeżeli taka jest sytuacja, pamiętajmy o tym, żeby to poprawić. Tak? Poprawić błąd pierwszego stopnia, o którym wcześniej mówiliśmy. Słuchajcie, ponieważ jesteśmy w sytuacji, gdzie jesteśmy tak naprawdę przy drugiej spince, to jest jedna z tych sytuacji, w których powinniśmy szczególnie uważać na to, żeby nie spadać. Druga wpinka, czasem nawet i trzecia wpinka są często takimi miejscami, przy których i tak lot groziłby tym, żebyśmy spadli do ziemi. Jeżeli sobie zobaczycie tutaj przy odrobinie chociażby wyciągniętej linie, spadalibyśmy równo na półkę. Dlatego mimo tego, że jesteśmy dobrze asekurowani, bo mamy ringi, mamy ekspresję, jesteśmy przywiązywani do uprzęży, Łukasz odpowiednio mnie asekuruje, uważamy na to, żeby teraz przypadkiem się nie puścić. Po wpięciu możemy się już czuć zdecydowanie bardziej bezpiecznie, ale czeka nas inne zadanie, czeka nas zadanie tak naprawdę wspinania się do góry, bo przecież nie chodzi o to, żeby wpinać ekspresy, tylko wspinać się do góry. Teren nade mną staje się zdecydowanie inny niżeli teren pode mną. Nie ma już wyraźnej rysy, która by prowadziła mnie. Mamy natomiast serię powymywanych różnych dziurek, powyślizgiwanych drobnych stopni, które trudno jest odczytać z dołu i które wiem, że będę musiał odczytać w miarę wspinania. Dlatego też przyglądam się tylu chwytom, ile jestem w stanie dostrzec na początku, wybieram sobie mniej więcej drogę wspinania i zaczynam iść, jednocześnie komunikując swojemu partnerowi, żeby zwrócił na mnie szczególną uwagę, bo teraz jestem w miejscu, które jest troszeczkę trudniejsze i może się tak zdarzyć, że odpadnę. A jeżeli odpadnę, nie chciałbym, żeby w tym momencie akurat jego uwaga była skupiona na czymś innym. Łukasz, uważaj teraz na ten teren. Okej, to jest już trochę łatwiej, będzie spokojnie.